Dzisiaj powiem Ci kilka słów na temat psychologicznych korzyści z recytacji świętych tekstów. Ale chodzi tu nie tylko o same recytacje, bo może być to modlitwa, może to być śpiew. Dlaczego jest to takie pomocne w naszym życiu i czy w ogóle jest pomocne? Zastanów się, czy sam doświadczyłeś kiedyś uczucia ulgi, spokoju, kiedy starałeś się niejako połączyć z tą wyższą siłą. Pamiętam taką sytuację w swoim życiu. Kiedyś pokłóciłam się z bliską mi osobą. Byłam bardzo zdenerwowana i postanowiłam, że przeczytam sobie pewien psalm. Był to akurat psalm sto dwudziesty pierwszy. Wznoszę swe oczy ku górze. Skądże nadejdzie mi pomoc? Pomoc mi przyjdzie od Pana. On nie pozwoli zachwiać się mej nodze. Nie zdrzemie ten, który mnie strzeże. I kolejne, kolejne słowa. Wtedy poczułam większy spokój. I ta złość, która była na samym początku, właśnie ta złość na tą osobę zaczęła stopniowo maleć. Bardzo szybko w tamtej chwili doszłam do takiego punktu, że nie warto się złościć. I spróbowałam porozmawiać po raz kolejny z tą osobą. Było mi łatwiej, dlatego że poczułam taką siłę, taką moc od Boga. Tą pomoc, która jest obiecana w tym psalmie. I w moim przypadku zadziałało to antystresowo. Nie czułam już tych nerwów. Pomogło mi to przejść przez ten problem, dlatego że dla mnie to naprawdę był problem. Bo nie chciałam tej sytuacji, ale jednak ona się przydarzyła. Jednak uciekłam się do Boga i to mi bardzo, bardzo pomogło. A więc kiedy Ty doświadczasz pewnych lęków, pewnych stresów, a może nawet złości, warto się pomodlić. Warto sięgnąć po Biblię, bo znam masę innych przypadków, gdzie ludzie w takiej sytuacji też poczuli się lepiej. Nie jest to pojedynczy przypadek, ale seria historii innych ludzi, którzy znaleźli tam obietnicę od Boga, że będzie lepiej, że to On jest pomocą w tych trudnościach. Przetestuj to. Nie wierz mi, ale sam sprawdź. To jest jeden element. Biblia. Nauczenie się pewnych wybranych cytatów, które Tobie gdzieś pomagają.
Modlitwa. Same słowa, które wypływają z Twojego serca. One pomagają połączyć się z Panem Bogiem. Dlaczego jest to takie skuteczne? Dlatego, że kiedy wierzymy, że Bóg daje nam siłę, daje nam tę pomoc, nie ma możliwości, żebyśmy nadal pozostali w takim samym stanie emocjonalnym, jak na samym początku. To też pomaga nam w stanie uważności. I to już jest stricte psychologiczny aspekt, taki oczywiście też jak poprzednie. Dlatego, że chociaż często słyszałam sprzeczne zdania, no jak to psychologia, no jak to wiara, te rzeczy naprawdę potrafią się ze sobą łączyć i łączą się. Dlaczego uważność? Dlatego, że koncentrujesz się na tym, co czytasz, na tym, co mówisz. Musisz się skupić. Nie być rozproszony myślami, ach kurczę, nie zrobiłem jeszcze tu zakupów, niby się tutaj modlę, ale gdzieś myślę o czymś innym. Nie, bo to nie będzie miało takiej skuteczności. Jeżeli chcesz, żeby to, co mówisz, to, co czytasz, naprawdę zadziałało, musisz się w pełni skoncentrować. I ostatnim tutaj elementem jest inspiracja. Dlaczego inspiracja? Dlatego, że w swoich słowach, w śpiewach, w Biblii, w recytacji Biblii możemy znaleźć mnóstwo wspaniałych tekstów, wspaniałych przysłów, przypowieści, słów Jezusa, które nas będą inspirować i wspomagać, które dadzą nam myśli, kurczę, może nie jestem z tym wszystkim sam, może nie jest tak strasznie, może warto spróbować inaczej, może jakieś nowe techniki, które podpowiada nam sam Jezus? To naprawdę inspiruje. To naprawdę daje nam większą mądrość. I znowu spróbuj. Zaśpiewaj. Przeczytaj. Przypomnij sobie swój ulubiony tekst i naucz się tego, co ci pomaga. Uklęknij, zamknij oczy i wejdź w siebie, w swoją duszę, w swoje serce. Nie ma skuteczniejszego sposobu, aby pogłębić relację z Bogiem.
Tylko rozmowa z Nim, tylko uciekanie się myślami, słowami do Niego pomoże wydobyć w nas tę moc. Bo jak mówi cytat z Pisma Świętego z listu do Filipian, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Jezusie Chrystusie. Możesz wszystko. I to obiecuje Ci sam Jezus.